Moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Oby dopisał poziom widowiska. Kto wyjdzie z tego meczu zwycięsko? Zaraz się przekonamy. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. Widzimy teraz skład gości na to spotkanie. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
Teraz strata Legii Warszawa. Był faul, ale sędzia puszcza grę. Korzyść na rzecz Legii. No i po ataku, dobra interwencja. Dobry, sensowny atak Stali Mielec. Tomasz Pekhart. Kun. Tak się powinno stopować ataki rywala. Piłka poza boiskiem, out dla Legii. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Celne, prostopadłe zagranie. Gdyby do piłki doszedł, pewnie byłby gol, ale uprzedził go bramkarz. Patryk Kun. Kun. Kun.
Patryk Kuhn przy piłce. Ależ interwencja w polu karnym. Wybił piłkę daleko. Będzie aut dla rywali. Dobry teraz fragment Mielczan. Uwaga na tę akcję. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Josue. Odbiór jak z podręcznika. Brawo. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Bartosz Slisz. Mądrze teraz. Dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Jest komu podać. Precyzyjna centra. Będzie gorąco. Nie daje sobie odebrać piłki. Ależ łatwo teraz minął. Teraz wspaniała okazja. Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Przemieszcza się bliżej środka. Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Slisz. Josue.
Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Tak jest! Jedenastka, proszę Państwa. Zaraz może być po remisie. Byłem przekonany, że... Se... Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Uwaga, mocny pressing. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Patryk Kun. Był faul, ale sędzia puszcza grę. Korzyść na rzecz Legii. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. I zejście do osi boiska. Ewidentny spalony teraz. Tomasz Pekhart. Podarowana teraz piłka. Sędzia coraz częściej zerka na zegarek. To już końcówka pierwszej połowy. Goście na razie nieco słabsi.
Cóż, ta pierwsza odsłona nieprzekonująca, zwłaszcza w ataku. Na pewno muszą zacząć stwarzać więcej okazji. To podstawa, jeśli marzą tu o dobrym wyniku. Na razie przegrywają zero do jednego.
Uwaga, czy odrobią straty? Mamy bramkę! I znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Jędrzejczyk. Patryk Kun. Kun. Legia teraz w natarciu.
Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Czy strzeli? Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Znakomite, prostopadłe podanie. Nic z tego jednak nie będzie. Udało się odzyskać posiadanie. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Nie kombinuje, wrzuca. I zatrzymał to ładnie. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Patryk Kuhn przy piłce. Kuhn raz jeszcze przy piłce. Może teraz, może wyrównają. Pudło teraz. Mógł zrobić z piłką co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
Tomasz Pekhart. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Bartosz Slisz. Patryk Kun. Może teraz wyrównać? Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Czy mu się uda? Ojej! Wszystko wyglądało tak obiecująco, a rozpoczną od bramki. Oj, błąd! Bramkarz nie może tak oddawać piłki. I teraz dobra okazja do kontry. Patryk Kun. Faul w takim momencie. Czy zobaczy drugą żółtą kartkę? Teraz strata Legii Warszawa. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Urywa się kryciu. Bardzo dobra interwencja.
To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie. Próbują ponieść teraz swoją drużynę.
Bartosz Slisz. Uwaga, znalazł się na linii strzału, blokuje. Nieudane uderzenie. To wcale nie jest łatwo tak strzelić technicznie.
Na treningu pewnie jest inaczej, ale w meczu trzeba sporego opanowania, żeby umieścić piłkę dokładnie tam, gdzie się zaplanuje. Tu wyszło to kiepsko.
Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Patryk Kun. Kun. Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa. Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne.
Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Błyskawiczne wyjście, które mogło zagrozić bramce, ale nie tym razem. Spalony.
Dobry pomysł, podanie za plecy obrony, no ale trochę było za dużo pośpiechu w tej sytuacji. Trzeba będzie poszukać kolejnej okazji i uważać, żeby znów nie spalić. Przy wysokim tempie gry i wysoko ustawionej obronie to niełatwe zadanie.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Wjeżdża jak w masło. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
Do Pawła Wszołka. Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Josué. Ostry faul na drugą żółtą kartkę. Czy sędzia się zlituje? Do Pawła Wszołka. Teraz może być groźnie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Legia będzie wykonywać rzut rożny. Zobaczmy, czy uda im się wyrównać. Josué. Jak rozwiąże tę sytuację? Obiecujące zagranie przed pole karne. Doskonale się ustawił. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Udało się odzyskać piłkę po walce. Out po tym wejściu obrońcy. Bartosz Slisz. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Do Pawła Wszołka.
Przyjął, ale trochę ciasno. Z poświęceniem i skutecznie. Proszę, kolejny zblokowany strzał. Sędzia wskazuje narożnik boiska. Ponownie będą bić piłkę z rożnego. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Patrzę na zegarek. To już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Uwaga, okazja na remis. Nie ma. Blok, brawo. Sędzia dyktuje rzut rożny. Jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali. Da im teraz remis. Uwaga, wychodzi sam na sam. Co za sytuacja, by w końcówce spotkania doprowadzić do remisu. Wystarczyło tylko strzelić.
Łatwo powiedzieć, ale weź pod uwagę okoliczności. Nerwy rzadko są dobrym doradcą.
Traci piłkę Stal Mielec. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie, ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Wrzutka piłki w szesnastkę. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Ten mecz zaraz się zakończy i chyba nie tego spodziewali się kibice na trybunach. Ekipa przyjezdna.
Ale musimy na chwilę przerwać.
Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Mamy centrę i tłok w polu karnym. No ale jednak za blisko bramkarza, pewnie to łapie. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. O, wyjątkowo nierozsądne zachowanie. On już przecież ma na koncie żółtą kartkę, a właściwie teraz należy mu się druga. Niecelne zagranie.
I teraz uderza. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Ładnie, za plecy obrońców. Broni, uwaga! Ale nie, nie, wróć to tempo. Jest chorągiewka w górze, mamy spalonego. Bartosz Slisz. Muszą postawić wszystko na jedną kartę, inaczej przegrają ten mecz. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej przewadze zwycięskiej drużyny, a jednak potrafiła strzelić o tę jedną bramkę więcej. Brawo!
Po takim meczu myślę, że może czuć ogromną dumę. To był futbol nie z tej ziemi.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych, a gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.